Czyli witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Case Dropa. Dzisiaj mamy tutaj siedem stówek do rozdania. Pamiętajcie, Furman sto kodzik albo drugi link w opisie. Dostajecie darmowy bonusik na start plus bonus do wpłaty. Obecnie trwa tutaj event miłosny, macie tu super skrzyneczki. W puli nagród jest trzydzieści tysięcy. Już wam pokazuję co i jak. Patrzcie, macie tutaj sto miejsc za zbieranie serduszek. Zobaczcie sobie. sto miejsc, no zobaczcie, a tu sto, setne miejsce. Serduszka się bardzo łatwo zbiera, tylko trzeba wpłacić, otwierać skrzynki eventowe albo, albo otwierać dzienny bonus. Mamy Chrome Giftsy, takie odśnieżanie prezentów, elegancko. Love Letter, tutaj wysyłamy sobie na przykład walentynkę, załóżmy pięćset prezentów wysyłamy z-, i tam wklejamy profil Steam. Tutaj mamy zamienianie prezent, zamienianie serduszek. Oczywiście tutaj, wkleję, tutaj wpisujecie ile chcecie i start i wam mieli na skina. Tu macie ranking. I tu wam jeszcze pokażę, jak zdobywać. Zobaczcie, macie to wszystko rozpisane, otwierać skrzynki, dodawać konto albo dzienny bonus. Bez już zbędnego przedłużania lecimy sobie tutaj. Ostatnio ta, ta skrzyneczka dała fajny nóż. Mamy siedem stówek, za sześć stówek otwieramy sobie pięć skrzynek na start. E, bez jakiejś zabawy i kolejny, ja już myślałem, że kolejny nóż będzie. Oj, to chyba nie odda. Oj, oj, oj. Ile mamy? czterysta, dobra. Tamtych skinów nawet nie zostawiłem, mogłem zostawić na upgradera. Papuszki nierozłączki, tu macie fajną teraz promocję na te skrzyneczki. Lecimy. Pamiętajcie, że żeby najlepiej wejść z tego reflinku w opisie. Drugi link oczywiście, pierwszy link macie ten evencik. Tutaj chyba tylko ten skinek odda, nie widzę tu nic lepszego. O Jezu, ale słabo. Ale słabiutko, ej. Co jest? Ale słab, słabiutko. Wam powiem, słabiutko, słabiutko. Pięć skrzyneczek, let's go. No, trzeba popróbować wszystkich. Mm, ajajaj. Tu chyba też nie będzie jakiegoś zysku. Ja pierdzielę, coś dzisiaj wam powiem nie siada, nie siada. Tak jak w ostatnim odcinku siadało, no to głowa mała, tutaj lipa. Lipa, lipa. Pięć skrzyneczek standardowo. W ogóle teraz ta połóweczka, co wam wcześniej mówiłem, ona teraz trochę droższa jest, ale z tego co wiem też jest większy drop. Więc w sensie łat-, łatwiej wydrobić tą A W P Asiimov. Tutaj był, no na zero załóżmy, to też na, zostawimy. To sprzedamy na upgradera to będzie. Także tworzymy sobie połóweczkę. To jest skrzyneczka premium, zobaczcie. To jest skrzyneczka premium, także y, tutaj, żeby to zdobyć, trzeba za te monety, które się zbiera, trzeba sobie po prostu kupić, nie? Albo za dwie dyszki. Oj, nie, nie, nie. Ajajaj. Oj, powiem wam, że ciężko. Jeszcze jedną spróbujemy. Może teraz siądzie, co? Chociaż jedna taka A W P-ka, żeby nam tu uratowała odcinek. Ajajaj.
No nie siadło. Niestety nie siadło. Dobra, no to może pootwieramy jakieś youtuberskie. Mamy pięć dyszek akurat, więc stawiam na Rudego. Mam nadzieję, że Rudy odda. Zobaczymy. Asimov, to, to nie jest zbyt drogie. Może z osiem złotych. Uuu, trzydzieści cztery, bo to sto traku. Nie najgorzej, nie najgorzej. Ile mamy tutaj przedmiotów? Trochę jest, trochę jest. Ale powiem wam, że lipa. sześć złotych mam na koncie. Tutaj w tych przedmiotach może będzie ze stówka. No, no coś dzisiaj nie daje, coś dzisiaj nie daje. Może tutaj odda. Oj, nie siadło. Dobra. No musimy się ratować tym upgraderem, nie ukrywam. To wyszło teraz nie za ciekawie. No nie za ciekawie. I też nie siadło. Bloodshot, równe cztery dyszki. No jakby to siadło, no to byłoby nice. I git siadło. To takiego Asimowa teraz próbujemy. No jak już to siądzie, to mamy stówkę, nie? Stówka to jest taka... Taka odpowiednia, żeby się troszkę jeszcze pobawić. No i siadło. Nie upgrade'uję tego na razie. No bo, no, bo nie będę miał czym sobie pograć, jeśli bym to przegrał. Sprzedajemy sto pięćdziesiąt, sto złotych pięćdziesiąt groszy. Idziemy tutaj. Co tu jeszcze fajnego mamy? Wielkie szczęście. Pobawimy się, otworzymy sobie dwa, dwie tak jakby dwa, dwa razy po pięć, nie? Chociaż tutaj ciężko cokolwiek, no bo tu jest bardzo mały drop na wszystko inne. No i największy jest na to, nie? Nie wiem, czy, czy powinienem się teraz bawić, mając tylko tyle nas przy sobie, że tak powiem. No i no. Także tutaj jak ktoś na przykład ma, nie wiem, z tysiaka i tu, tutaj można się pobawić, nie? Bo tu jest mała szansa na te skiny lepsze, ale zawsze coś tam jest. Więc jak coś siądzie, no to jesteśmy na dużym plusie, jak nie, no to no to lipa. Skrzynia ognia. Te noże są takie średnie generalnie, ale z tych jakbym miał wybierać, to wiem, że ten jest droższy, ale wybrałbym tego. Bo ładniejszy moim zdaniem. O, nie mam wystarczająco, to cztery. Widzicie, jak się spłukaliśmy? To cztery takie.
Dobra, to będzie sporo warte raczej. czternaście. Ojeju. No dzisiaj wam powiem, taki jest. No nie za ciekawy, no jakby to powiedzieć, no nie za ciekawy odcineczek. Te trzy ulepszymy. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się elegancko. No to jeszcze to spróbujemy ulepszyć. Już nie oddało. Prosto. No dzisiaj nie jest mój szczęśliwy dzień, nie ma co ukrywać. Nie ma co ukrywać. No nie, dzisiaj, dzisiaj coś nie siedzi. Może taką restricted. Dobra, lecimy takie dwie y, sztunie. O, U S P fajne, ale chyba nie wiem, czy to zwróci. O! Jeszcze raz otwieramy. Zwróciło, zwróciło, nice, nice. O, tu chyba już nie odda nic. To pewnie po piątkę jest. No piątka ledwo tutaj wyszła z dwóch. Na koncie mamy siedem złotych, sześć siedemdziesiąt siedem dokładnie. Patrzcie. Macie dzienny bonusik. Można sobie otwierać za monety. No i dostajecie z tego jakiś oczywiście zysk, nie? Oprócz monet też możecie sobie po prostu dziennie odbierać po zmianie niku i do, do, i po zmianie awatara i dopisaniu do niku Casedrop. Więc, więc, więc yy, warto, warto. Ale tutaj, tu, no tutaj już naprawdę, żeby wydropić nawet, nawet takiego najtańszego skina, no to jest ciężko, nie? Tu zazwyczaj leci to albo to. No ale no to za darmo jest, nie? To trzeba też o tym pamiętać. Słoneczny drop. Zobaczymy, czy słoneczny drop mi odda. O nie, to jest ta, tego typu... O nie. O nie. Mamy jakieś skiny do ulepszenia? Mamy. No żeby to oddało, no bo jak nie odda, no to koniec odcinka. No to niestety widzowie, na dzisiaj to byłby koniec, no bo widzicie, wszystko przegraliśmy. Ja sobie później doładuję tu jeszcze portfel, żeby mi-, mieć trochę serduszek i kolejne pięćset serduszek będę rozdawał. Pamiętajcie o lajku, żeby wejść przez drugi link w opisie na stronkę, o subskrypcji i o komentarzu z linku z, z profilem. I napiszcie, czy jesteście z TikToka. Jak jesteście, to zostawcie lajka, no i napiszcie, że jesteście z TikToka, to wam przyjmę serduszko. Nara.